Zawsze tłumaczę, że nie da się iść z pierwszej klasy od razu do ósmej, dlatego że jeżeli nie przejdziemy tych etapów, tego wszystkiego, co powinniśmy wiedzieć, co powinniśmy doświadczyć na własnej skórze, nie z doświadczeń kogoś tam, tylko po prostu podoświadczać tego wszystkiego w sobie, na sobie, wewnątrz siebie, przy okazji też na innych, bo to też jest praktyka z innymi ludźmi, jakby doświadczamy tego bardzo głęboko i doświadczamy tego po prostu od podstaw. Ja zawsze mówię i powtarzam, książki są bardzo ważne, ja też z nich korzystam, ale praktyka i wiedza to jest najważniejsze, to co możesz w połączeniu zrobić w danym czasie na zajęciach, czyli ty uczysz się, ty doświadczasz, przypominasz sobie być może to, co już wiesz, ale też umiesz to doświadczyć i przepracować z daną osobą w sobie, w polu swoim energetycznym. Masz tą siłę, masz tą moc, tylko po prostu trzeba to uruchomić i pokazać po prostu, jak to robić. Dzielę się swoją wiedzą, swoim doświadczeniem z ludźmi. Od zajęć do zajęć mamy troszeczkę czasu, więc możemy popraktykować, poćwiczyć, połączyć się z tą grupą i jeżeli z kimś rezonujesz, możesz sobie oczywiście zupełnie poza naszymi spotkaniami poćwiczyć po to, żebyś czuła się pewnie. Jestem do Waszej dyspozycji wtedy, kiedy mam tylko czas, to po prostu jakby gdzieś tą informację udzielam, żebyście się czuli bezpiecznie. No, nieraz mówią sobie, ja się tyle doświadczałam, tyle się uczyłam, musiałam pozbierać te wiadomości, te informacje, a jakby tutaj mam wszystko w jednym pakiecie. Tak, bo nie chodzi o to, żeby komuś ujmować czy dodawać. Każdy jest na swojej drodze, każdy rozwija się tak, jak powinien, w swoim tempie, własnymi krokami i to jest fajne i nie ma lepszych i gorszych. To, co jest dla Ciebie, to z tego wyciągniesz. To, co twoje ciało, twoja dusza potrzebuje, tych zajęć wyciągnie i to jest najważniejsze, że wyciągamy z tego wszystko to, co jest dla nas. I w tym połączeniu możemy pracować dalej.